Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Norbert Sinkiewicz, znacie mnie już doskonale i przychodzę do Was dzisiaj w czwartek z propozycjami bukmacherskimi, oczywiście skierowanymi na tenisa, a witam Was również w takim momencie, bym powiedział, newralgicznym. Dlaczego? Dlatego, że już czuć tą paryską mączkę, ponieważ mamy rozgrywane kwalifikacje w Paryżu, oczywiście do Rolanda Garrosa, natomiast już wielkimi krokami zbliżamy się oczywiście do turnieju głównego, który będzie startował w niedzielę. Natomiast dzisiaj mam dla Was dwie propozycje, jeżeli chodzi o kwalifikacje właśnie na Rolanda Garrosa i również w tym filmiku będzie konkurs. Będzie konkurs, który będziemy mogli wygrać trzy razy po trzydzieści złotych, oczywiście do naszego partnera bukmachera forBET, a to na samym końcu naszego dzisiejszego filmiku, więc zachęcam do cierpliwości. Rozpocznijmy sobie jednak od pierwszej e, propozycji i tutaj mamy akurat propozycję z turnieju A T P w Genewie. Pojedynek pomiędzy Richardem Gasquetem a Kamilem Majchrzakiem. Ja tutaj nie idę w naszego rodaka, idę po prostu we Francuza. Kurs bardzo ciekawy, który oferuje nam forBET, jest to jeden osiemdziesiąt cztery, więc jest z czego korzystać. Natomiast dlaczego taki kierunek obrałem sobie na to spotkanie? Po pierwsze, może rozpocznijmy od tego, jak nieregularnym zawodnikiem jest Kamil Majchrzak. I to jest bardzo konkretny warunek, na którym trzeba bazować, bo Kamil Majchrzak no nie ma większych sukcesów w ostatnim e, czasie. Oczywiście zdarzył się tam turniej w Piun bodajże, natomiast to akurat nie jest jakiś wielki wyznacznik tutaj dla Kamila Majchrzaka. On, jeżeli chodzi o nawierzchnię ziemną, do tej pory przegrywał z Mirżą Basiciem, z Sebastianem Baezem, co wstydem powiedzmy nie jest, ale z Brandonem Nakashima zero do dwóch porażka już zdecydowanie takim wstydem, ja bym to ten, w ten sposób ujął, że jest. Natomiast tutaj, w tym turnieju Kamil Majchrzak wygrał dwa pojedynki. Pierwsze spotkanie wygrane dwa do jednego z Aleksandrem Bublikiem. Wszyscy doskonale wiemy, że Aleksander Bublik to zawodnik, który tej nawierzchni po prostu nienawidzi. Natomiast później wygrał z dwa do zera z Marco Cecchinato. Marco Cecchinato miał taki przebłysk, jeżeli chodzi o ten turniej, jeżeli chodzi o kwalifikacje, że być może to jest ten Marco Cecchinato, który już dobrze się prezentuje na nawierzchni ziemnej. Tak mi się też wydawało, natomiast jeżeli ja miałem okazję obejrzeć to spotkanie, to nie, to nie był ten Marco Cecchinato. Bardzo dużo niewymuszonych błędów, o ile Kamil Majchrzak grał całkiem solidnie i tutaj też nie wolno zabierać tego Majchrzakowi, no to jednak Cecchinato zagrał bardzo słabe spotkanie, popełnił mnóstwo niewymuszonych błędów, kompletnie inny tenis niż ten, do którego nas przyzwyczaił ze swoich dobrych czasów. Więc tutaj to też dla mnie nie jest jakiś wielki wyznacznik. A warto zaznaczyć, że Kamil Majchrzak dał siedem breakpointów, dokładnie tyle, ile Marco Cecchinato w tym spotkaniu, tylko po prostu Majchrzak był dużo bardziej skuteczniejszy w tym aspekcie. Jeżeli natomiast chodzi o Richarda Gasqueta, no tutaj doświadczenie kompletnie na innym poziomie, umiejętności mimo wszystko też na oczywiście korzyść Richarda Gasqueta.
No i tutaj Gasquet w tym turnieju pokonał dwa do zera Millmana. Dał mu tylko i wyłącznie trzy breakpointy, ani razu nie został przełamany w tym meczu. To jest bardzo fajny wyznacznik. No i pokonał dwa do zera Daniła Miedwiediewa. Miedwiediewa powracającego po kontuzji, Miedwiediewa nienawidzącego nawierzchni ziemnej. Natomiast mimo wszystko Danił Miedwiediew w jakiejkolwiek by nie był dyspozycji, w jakimkolwiek by nie był okresie w swoim roku, no to to jest zawodnik bardzo groźny. To jest zawodnik, który potrafi zaskoczyć, który ma umiejętności. Richard Gasquet rozprawił się z nim w dwóch setach, co dla mnie jest bardzo fajnym wyznacznikiem przed spotkaniem z Kamilem Majchrzakiem. No i sam fakt, że w ogóle Richard Gasquet w ostatnim czasie prezentuje się całkiem dobrze. Ja mam tutaj takie większe spektrum czasowe, które sobie wziąłem, ponieważ e, po pierwsze Richard Gasquet jedna czwarta w Estoril. E, pokonał między innymi Pola i Deliena. Deliena, który znakomicie czuje się na nawierzchni ziemnej. Jedna czwarta również w Marrakeszu, a więc ćwierćfinał, więc jest kilka takich wyznaczników, na których trzeba bazować i nawet ta forma Richarda Gasqueta gdzieś z tych nawierzchni twardych w tym sezonie również całkiem dobra. Miał kilka ciekawych przebłysków, kilka ciekawych spotkań, pojedynków z dobrymi zawodnikami. No dla mnie te umiejętności, porównując Richarda Gasqueta z Kamilem Majchrzakiem, kompletnie na innym poziomie. Myślę, że Kamil Majchrzak to nie jest taki turniej, gdzie on po prostu odpalił, gdzie on gra znakomicie. Jak na razie prezentuje się całkiem solidnie, natomiast to nie jest poziom, do którego może rywalizować z Richardem Gasquetem. jeden osiemdziesiąt cztery to nam oferuje forBET i to jest kierunek na pierwszą propozycję, którą dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeżeli chodzi natomiast o drugi pojedynek, no to tutaj już lecimy do kwalifikacji do Rolanda Garrosa, lecimy do cyklu W T A i pojedynku Lory Siegemund z Krystyną Buksą. My tutaj idziemy w Niemkę, w bardziej doświadczoną Niemkę po kursie jeden czterdzieści siedem, co nam oferuje forBET. Natomiast skąd taki kierunek? Może dajmy sobie kilka informacji, jak wyglądały do tej pory te zawodniczki właśnie w kwalifikacjach. Laura Siegemund pokonała dwa razy po dwa do zera Zacharową, a także Wong. Wong, która całkiem dobrze prezentowała się do tej pory w tych amerykańskich I T F-ach na nawierzchni ziemnej, więc troszeczkę takiego przetarcia miała. Natomiast Krystyna Buksa pokonała dwa do zera Rodionową i Goworcową. Do tej pory Buksa no bez żadnych sukcesów, jeżeli chodzi o nawierzchnię ziemną. Warto też zaznaczyć, że na nawierzchni twardej żadnych wyników ciekawych też nie notowała. Natomiast w ogóle to jest zawodniczka, która do tego sezonu dołączyła w połowie marca, bym powiedział, więc też ten okres przygotowawczy, trochę mówiłem ostatnio o Pliszkowej, ten okres przygotowawczy nie był tak jakby mocno przepracowany, raczej też przez Buksę. Natomiast Laura Siegemund oprócz tych kwalifikacji miała też bardzo fajny przejaw gry, jeżeli chodzi o Stuttgart, bo tam pokonała dwa do zera Tamarę Zidansek, a także jeden do zera, co prawda wygrała z Marią Sakkari, gdzie Maria Sakkari skreczowała w tym spotkaniu, ale mimo wszystko, czy Maria Sakkari skreczowała, czy nie, no to pokonała zawodniczkę z topu, pokonała po dobrej grze i doprowadziła między innymi do tego krecza, bo to też w ten sposób musimy sobie interpretować. Pamiętajmy, że Laura Siegemund to jest zawodniczka z dużym potencjałem, potrafiąca na pewno grać w tenisa i dobrze czująca się szczególnie właśnie na nawierzchni ziemnej, no bo rok dwa tysiące dwudziesty, jeżeli cofniemy się troszeczkę w przeszłość, no to ona tutaj właśnie w Paryżu, na tej paryskiej mączce doszła do ćwierćfinału głównego turnieju Rolanda Garrosa Wielkiego Szlema.
Więc kiedy jak nie dziś, kiedy jak nie z Kristiną Buksą, która moim zdaniem nie prezentuje żadnych tutaj, e, powiedzmy wybitnych umiejętności, bez większych sukcesów Kristina Buksa na pewnym etapie swojego rozwoju po prostu się zatrzymała. Wątpię, żeby przeszła tutaj dalej, żeby pokonała Laurę Siegemund, dlatego idziemy sobie w kurs jeden czterdzieści siedem i to jest kierunek na dzisiaj. Dwie propozycje, Richard Gasquet, a także Laura Siegemund. No i na koniec po tych propozycjach mam dla Was oczywiście konkurs. Konkurs organizowany z naszym partnerem, bookmacherem forBET. Natomiast dzisiaj będziemy sobie typować pojedynek Magdy Linette z Angeliką Kerber. Niesamowicie ciekawie zapowiadający się pojedynek pomiędzy Polką, która prezentuje się już dobrze w tym turnieju, a Angeliką Kerber, a więc bardzo doświadczoną zawodniczką, która na pewno szuka punktów. No i typujemy sobie zwyciężczynię tego meczu, a także liczbę gemów, ogólną liczbę gemów w całym spotkaniu. Oczywiście w komentarzach czekamy na Wasze propozycje, no i trzy najlepsze, najbliższe propozycje, Wasze typy do tego, co będzie w rzeczywistości, po prostu będą wygrywały. Zapraszam Was do zabawy, no i oczywiście dajcie znać też w komentarzach, co sądzicie o naszych dzisiejszych propozycjach. Dzięki i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmikach na kanale Tenis by Dawid, bo tak naprawdę od dnia dzisiejszego zaczynamy bardzo intensywny okres tenisowy, również jeżeli chodzi o ten okres naszej pracy na kanale Tenis by Dawid, aby zapewnić Wam jak największą dawkę merytorycznych informacji i wiedzy z naszej strony, ponieważ już w piątek analiza drabinki W T A, a w sobotę rano analiza drabinki A T P. Wszystko mówimy tutaj oczywiście o Rolandzie Garrosie, a więc French Open. Do zobaczenia już niebawem.